Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Euro Truck Simulator 2. Zaraz pokażę Wam, gdzie jestem. Znajduję się w miejscowości Baraszów. I teraz tak, jakie tutaj mamy firmy? NS Oil, Rock Eater, Renate. Renat. No to poszukam jakieś zlecenie, które znajduje się może blisko mnie z tych firm. No dobra, niech będzie to. Ustaw na GPS. Jedziemy. Dobra, coś tutaj jedzie. Nic nie jedzie, to wyjeżdżam. Skręcamy tu na ten pas. I teraz będę musiał chyba zjechać z tej drogi. Tak jest. Muszę zjechać z niej. Pociąg na szczęście nie jedzie. Dobra, tutaj skręcamy, wjeżdżamy. To jest ta firma. Chyba tak, tak jak nawigacja pokazuje. Tak, to jest ta. Rynek przesyłek. NS Oil. Baraszów, Targu, Mures. Przyjmij zlecenie. Podczepiam naczepę. Jak widzicie, jest to cysterna. Dobra, muszę tu podjechać. Cofnąć się. Dobra. No to jedziemy. Tutaj raczej nic nie jedzie, więc nie muszę się zatrzymywać, bo to jest taka droga boczna. Tylko włączę sobie dla zasady kierunkowskaz. No to tak, do Euro Truck Simulator 2 został dodany dodatek JCB, który dodaje ładunki z maszynami tej firmy, czyli są to koparki czy jakieś tam inne pojazdy. Nie czytałem konkretnie opisu, co to może być.
jakie konkretnie maszyny, ale studio tutaj SCS Software ze zdjęć, które widziałem tak jako tako na Steamie w informacjach jak przewijałem, całkiem ciekawie to wygląda. Tak samo jak tutaj w grze wyskakuje taki baner pod ekranem logowania. Aktualnie znajduje się na DLC Droga do Morza Czarnego. Jest to jedno właśnie z tych DLC, które uważam, że są całkiem, całkiem dobrze zrobione. Aha, tutaj muszę jechać chyba środkowym pasem. Zaraz się przekonamy. Nie, muszę zmienić pas na ten. Są tutaj ciekawe krajobrazy. Dobra, tutaj trzeba zjechać. No, ogólnie mówiąc, to jest według mnie fajne DLC. Warte polecenia i kupna. Chociaż wiadomo, że tutaj te DLC do Euro Trucka nie są wcale takie tanie jak do ATS-a, chociaż po pewnym czasie na pewno to DLC, które teraz widzicie, po którym jadę, na pewno staniało. To nie jest pewnie ta sama cena. Tutaj jakaś budowa. Powiem wam, że ja niby miałem odkrytą całą mapę, a teraz mam tylko odkryte 30%. Nie wiem, no może przez te aktualizacje, które studio SCS Software zrobiło. Ja wiem, tak jak opowiadałem w poprzednim odcinku, o ile dobrze pamiętam, albo nie, wspominałem o przebudowie mapy Niemiec. Tutaj trzeba zjechać. Gdzie teraz? Tutaj trzeba skręcić w dół i pod most trzeba skręcić teraz. Nic nie jedzie, nie jedzie, to jedziemy.
137 km. Mam paliwa na 2644 km. To nie tankuję. 60 tam chyba było, to trochę zwolnię. Ciekawy tutaj teraz mam niebo. Układ chmur, wschodzące słońce albo zachodzące, które mam godzinę 5:31. No to wschodzi słońce. Ciekawy jest ten efekt. Chyba była tutaj jakaś aktualizacja wprowadzająca ten efekt. Albo już było. Może przez to, że za mało gram w tą grę, albo po prostu nie zwracałem na to wcześniej uwagi. Na efekt tutaj tego skyboxa. Teraz do Euro Truck Simulator 2 także została dodana elektryczna Scania. Widziałem w baner taki informacyjny. Nie wiem, nie kupowałem, nie jeździłem. Trudno mi jest powiedzieć, jak się nią jeździ. Jak widzicie, ja jeżdżę starym modelem. O, i teraz właśnie to jest to, co mówiłem, to takie klimatyczne wioski, które się mija po drodze. O, i znowu przekroczyłem prędkość. Bardzo po prostu one nadają klimat realny drogom, które mijamy. O, jeszcze te znaki. No chyba, że to jest ta miejscowość główna, a ja wyjeżdżałem ze strefy przemysłowej w tej miejscowości. Zerknijmy na mapę. Nie, no to to chyba była... Nie, to jest nadal ta miejscowość chyba. Albo... Nie wiem w sumie. To jest punkt widokowy. Jedziemy dalej.
Zaraz będzie tutaj taka serpentyna. Tir mi się trochę rozpędził, ale ciekawe widoki tutaj są. Nie pamiętam, czy tędy jechałem, czy nie, czy te tereny też zostały lekko przebudowane, nie jestem pewien. Albo ogólnie po prostu mówiąc, za mało grałem w tą grę przez ostatni czas, że dziwię się, co widzę. Że jak ten teren został urozmaicony, chociaż pamiętam, że dużo grałem w tą grę. Jak kupowałem sobie kolejne DLC, no to wciągała mnie ta gra coraz bardziej, aż w końcu poszła odstaw na rzecz innych. W American Truck Simulator dawno nie grałem, muszę wam powiedzieć. Nawet nie kupuję dalej stanów, które studio SCS Software tworzy. Tam teraz jaki miał być stan? Nie pamiętam nawet, kurczę. Dobra, muszę przyspieszyć, bo tutaj się ślimaczę tym tirem. Korek się chyba za mną robi. Zobaczcie, jak te promienie świetlne przechodzą przez drzewa. Fotorealistyczne. Dosłownie. Może grafika nie jest tak idealnie fotorealistyczna, bo to jest gra komputerowa, ale robi wrażenie i jeszcze to są ustawienia najwyższe, o ile dobrze pamiętam. Gdzie tu teraz będę musiał jechać? Tu jest... Aha, tu nie mogę wjechać. Tu jest jakaś mieścina, co tutaj... Albo jakiś motel.
Trochę przyspieszę, bo faktycznie za mną się korek robi. Mam nadzieję, że znowu kolejnego mandatu nie dostanę. No i nie aż tak, bo tu już jadę prawie 100 na godzinę. Zwolnię. O, wjeżdżam chyba do miejscowości docelowej, zaraz się przekonamy. Nie, to jest miejscowość po drodze, którą przejeżdżam. Albo zerknę sobie na mapę. Tak, to jest miejscowość, którą mijam. To jest już druga miejscowość. Czyli jednak dobrze widziałem, że to nie jest ta miejscowość główna, z której wyjeżdżałem. Ta druga, przez którą przejeżdżałem, to już jest ta trzecia, bo pierwsza była ta, z której startowałem. No i zobaczcie. Tutaj jakieś sklepy, tutaj jakieś sady. Znowu przekroczyłem prędkość. Tutaj jest stacja. Tu jakiś garaż, baza. I koniec miejscowości. Tu już jest droga taka bardziej szersza. O, wjeżdżam do miejscowości, do której mam oddać ładunek. Muszę zwolnić do 50 na godzinę i tutaj jest 60. Za mały jest ten znaczek na nawigacji. Mogłem sobie, kurczę, inne wnętrze wziąć do tej ciężarówki. Dobra, tu jest rondo, to myślę, że zmienię sobie na ten pas. Coś jedzie? Nie, mogę wjechać. Teraz trochę za szybko jadę. Spowodowałem wypadek. Czemu? Powinni mi ustąpić pierwszeństwa. No co za ruch. Albo to ja się pomyliłem? Nie wiem, ale mi się wydaje, że tamte auta, które nadjeżdżały, powinny mi ustąpić pierwszeństwa, a nie, że po prostu we mnie wjeżdżają taranem.
Zerknę sobie na mapę, ile jeszcze zostało. No jeszcze tu jeden zakręt, drugi, trzeci i już jest kolejna. Znaczy nie kolejna, tylko firma, do której mam właśnie dojechać. Ciekawe, co tutaj będzie. Czy to będzie na żółtym? Udało się, na żółtym. Nie mam mandatu. Zielone? Zdążę czy nie zdążę? Zdążę. O, pociąg jedzie. Towarowy czy pasażerski? Pasażerski. Ale ładna tutaj jest ta miejscowość. <coughs> Dobra, no to jazda, ruszamy. Pociąg przejechał. Zerknę na mapę. Prosto muszę jechać. Tutaj teraz muszę zawrócić. Dobra. Ktoś jedzie. Tu. Puści mnie? Puści mnie. Na szczęście mnie nie uderzył. Tutaj jakiś dom jest, widzę taki... Tu jest taki stary jakiś, tu kolejny stary. Takie ceglane dosyć. Ciekawie jest to miasto odwzorowane. Pytanie, czy któreś z tych dróg jest realnym odwzorowaniem tego miasta, w którym się teraz znajduję. Tutaj już jest koniec, widzę. Drogi. Będzie zaraz wjazd na bazę. To skręcamy. Prosto czy w bok? Gdzie się tutaj otworzy brama? Ta się nie otwiera. A, tutaj jest. Dobra. Wjeżdżamy.
Zagrajmy bezpiecznie i jedziemy tam, gdzie marker na mapie wskazuje. Nie, nie chcę parkować automatycznie. Dobra, no to ja już dojechałem. No to oddajemy naczepę. Pokaż rezultat. Kontynuuj. Jazda. No to co? Ja będę się z wami już żegnał. To by było wszystko w tym filmie. Dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, aby zasubskrybować ten kanał. Trzymajcie się i cześć.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me.